Niewiele broni w historii wojen wywołało tak wiele strachu u swoich przeciwników, jak niemiecki czołg Tygrys z czasów drugiej wojny światowej. Kiedy pojawił się na polach bitew Ameryki Północnej i Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, natychmiast udowodnił, że jest wyższy jako opancerzony pojazd bojowy. Nawet w rękach niedoświadczonej załogi Tygrys był formidablną bronią. Ale kiedy obsługiwany przez doświadczonych czołgistów, bywał niekiedy nie do zatrzymania. W tej serii, podkreślając asów tygrysów z drugiej wojny światowej, przyjrzymy się historii Kurta Niespela, asa czołgów prawie zapomnianego przez historię, który może się poszczycić mianem najskuteczniejszego niszczyciela czołgów w historii. Losy Nispela są ściśle powiązane z drogą Niemiec ku wojnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku roku. Pochodzący z Niemiec, Kurt Nispel urodził się w małej wiosce Salisfield dwudziestego września tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku na ziemiach, które po Wielkiej Wojnie zostały wchłonięte przez nowe państwo Czechosłowacji. Było to źródłem wielkiego niezadowolenia zarówno dla lokalnej populacji, jak i całych Niemiec, a szczególnie Adolf Hitler, który ogłosił się obrońcą wszystkich Niemców w Europie i obiecał rościć pretensje do regionu znanego jako Sudety, gdzie mieszkało trzy miliony Niemców. Tak więc w wieku siedemnastu lat Nispel był świadkiem marszu niemieckiej armii, Wehrmachtu, do swojej ojczyzny jako ich wyzwolicieli, co zainspirowało go do tego, aby pewnego dnia do nich dołączyć. Nastoletni Nispel nie interesował się polityką, ale wierzył w spełnianie swojego obowiązku wobec ojczyzny, w tym przypadku Niemiec Hitlera. Początkowo podjął praktykę w fabryce samochodów, zdobywając wykształcenie z podstaw inżynierii, podczas gdy wojska Hitlera wkroczyły do Polski, a następnie do Europy Zachodniej. Niespel był znany w swojej społeczności jako uparty i twardy charakter, charyzmatyczny wobec dziewczyn, często kłócąc się z władzami. Po ukończeniu praktyki w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, a wojna nie pokazywała żadnych oznak zakończenia się w najbliższym czasie, Nispel poszedł za głosem serca i dołączył do Wehrmachtu. Biorąc pod uwagę jego trening i raczej skromny wzrost, wynoszący nieco ponad sto sześćdziesiąt centymetrów, był idealnym kandydatem do pancernych jednostek Wehrmachtu i ich dość ciasnych wczesnych czołgów. Nispel został wysłany do batalionu szkoleniowego zastępczego pancernego w Żaganiu, gdzie oprócz nauki nowego zawodu musiał nauczyć się wszystkich podstawowych kroków, aby stać się żołnierzem. Z najnowszymi niemieckimi czołgami na froncie, on i jego koledzy z klasy musieli nauczyć się podstawowej obsługi czołgów na przestarzałych pancerach P trzy II, a także kilku starszych panzerach trzy aż do ukończenia szkolenia trzydziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Następnie przydzielono go do trzy, kompanii dwadzieścia dziewięć, pułku pancernego. Zniknęły przestarzałe czołgi szkoleniowe, a na ich miejscu Niespel znalazł się jako strzelec na krótkolufowej siedemdziesięciomilimetrowej wersji czołgu Panzer cztery.
Szybko zaimponował przełożonym umiejętnościami strzeleckimi, ale jako niedoświadczony otrzymał ważne, choć nieefektowne stanowisko ładowacza w załodze. Nispel i jego towarzysze wkrótce znaleźli się w drodze na południe Europy, aby wziąć udział w kampanii na Bałkanach. Jednak ku jego rozpaczy nie mieli okazji brać udziału w żadnych walkach, ale potem dotarły do nich wiadomości, że wkrótce uderzą na wschód przeciwko ogromnemu Związkowi Radzieckiemu. Około dwieście piętnaście godzin w niedzielny poranek dwudziestego drugiego czerwca Nispel został obudzony ze swojego łóżka niedaleko wspólnej granicy niemiecko-radzieckiej i poinformowany, że operacja Barbarossa, inwazja na Związek Radziecki, zaraz się zacznie. Nispel i jego towarzysze, spragnieni akcji, spodziewali się, że inwazja niemal nie do zatrzymania niemieckiej armii zakończy się do Bożego Narodzenia. Przekraczając granicę ze swoją załogą, Nispel po raz pierwszy zaznał walki tego popołudnia, kiedy ładował pociski do swojego działa K A L siedemdziesiąt pięć milimetrów w Panzer cztery, które następnie ostrzeliwały radzieckie oddziały ukryte w pobliskiej wiosce. W kolejnych dniach Nispel i jego towarzysze posuwali się w kierunku Mińska, odnosząc ciągłe sukcesy pomimo kilku niebezpiecznych sytuacji, w tym kilka trafień w jego Panzer cztery od radzieckich czołgów. Wychowując się w Sudetach, Nispel nauczył się podstaw rosyjskiego, co pomogło jego przełożonym w kontaktach z lokalną ludnością. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dywizja Nispela została przeniesiona na front północny, a dwudziestego piątego sierpnia podczas operacji na południe od Leningradu strzelec z pojazdu został trafiony podczas ich pierwszego starcia z legendarnym radzieckim T trzydzieści cztery. Nispel natychmiast zajął jego miejsce i skierował działo swojego czołgu na T trzydzieści cztery, który pojawił się jakby znikąd, unieszkodliwiając go doskonale wymierzonym strzałem. W tamtym czasie jego koledzy strzelcy uznali to za szczęśliwy strzał, ale wkrótce zrozumieliby, że szczęście nie miało tu nic do rzeczy, a wszystko sprowadzało się do niepojętych umiejętności Nispela, który teraz na stałe został strzelcem. Nispel zwiększyłby swoje wyniki w nadchodzących tygodniach, gdy niemiecka armia walczyła z zaciętym oporem Sowietów w Leningradzie i wokół niego, co skłoniło Nispela i wielu innych do szybkiego zrozumienia, że wszelkie myśli o zakończeniu inwazji przed świętami były czystą fantazją. Wraz ze wzrostem doświadczenia jego zmysły stały się wysoce wyczulone na lokalizowanie wroga, posiadając niemal jasnowidzącą zdolność do dostrzegania kamuflażowych czołgów czy ruchów w nocy, pewnego razu niszcząc T trzydzieści cztery po dostrzeżeniu słabego blasku od zapalonego papierosa członka załogi. W miarę upływu roku Nispel kontynuował zwiększanie swojego wyniku, jak również swojej reputacji wśród załóg pancerów, ponieważ ilość napotkanych radzieckich pancerzy zdawała się nieustannie wzrastać. Zyskał również reputację niezniszczalnego, wychodząc z wielu bitew całkowicie nienaruszony.
Wszystko to pomimo faktu, że jego siedemdziesięciomilimetrowy Panzer czwarty był początkowo nieprzystosowany do walki z radzieckimi czołgami T trzydzieści cztery i ciężkimi czołgami serii K V. Nie tylko w czołgu jednakże demonstrował swoją odwagę. Osobiście prowadził kilka misji zwiadowczych, a potem trzynastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zniszczył T trzydzieści cztery, kładąc minę przeciwpancerną na drodze nadjeżdżającego czołgu, przyjmując ogień od piechoty, kiedy to robił. Za swoje działania szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku został odznaczony Krzyżem Żelaznym drugiej klasy, ale świętowanie nie trwało długo, ponieważ Niemcy byli zmuszeni zacząć wycofywać się na zachód w kierunku Estonii w obliczu nowych ofensyw radzieckich i zakłóconych linii zaopatrzenia Niemiec. Radzieckie siły powietrzne stawały się również coraz większym problemem, dojrzewając od swojego raczej niewyraźnego początkowego wystąpienia, a szczególnie groźny dla załóg niemieckich czołgów Panzer był potężny samolot szturmowy I L dwa. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku został wyposażony w długolufowe działo Panzer cztery o kalibrze siedemdziesiąt pięć milimetrów, które było znacznie lepiej przystosowane do walki pancernych, choć nadal nie było idealne przeciwko cięższemu radzieckiemu pancerzowi, który był coraz częściej rzucony przeciwko nim. Walcząc w gęstym lesie, zasadzki były ciągłym problemem dla Niemców, ale znowu Niespel zawsze zdawał się wiedzieć, gdzie one są. Podczas jednej walki, kiedy jego czołg został wyłączony z akcji, Niespel i jego załoga szybko przeszli do pobliskich pancerników, a on na krótko dowodził jednym z nich po raz pierwszy. Niespel już jako strzelec udowodnił, że jest prawdziwym asem i był szanowany przez swoich towarzyszy. Wspominano go także w audycjach radiowych dla Niemców, co stanowiło jeden z najwyższych zaszczytów w niemieckim społeczeństwie. Powinien był być na szybkiej drodze do chwały. Jednakże pewne zdarzenie na zawsze zawisło nad nim jak cień wśród przywództwa nazistowskiego, które od tego momentu ograniczyło jego perspektywy. Po okresie odpoczynku i relaksu, a także rekwizycji ulepszonych Panzer cztery, Nispel i jego dowódca Alfred Rubel wracali na front wschodni w połowie roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, kiedy na obrzeżach Krakowa w Polsce dostrzegł więźnia z pobliskiego obozu koncentracyjnego, który był bity przez strażnika. Nispel zażądał, aby strażnik przestał, a kiedy ten odmówił, wyciągnął na niego pistolet. Strażnik próbował skierować swoją broń na Nispela, ale strzelec z czołgu wyrwał mu ją z rąk i uderzył strażnika w twarz. Wielu jego towarzyszy uważało ten incydent za dowód poczucia honoru Nispela, ale jego przełożeni nie podzielali tego zdania.
Kilka dni później wojskowa policja próbowała aresztować Nispela, ale członkowie jednostki uniemożliwili im to, deklarując, że będą musieli aresztować cały oddział. To był dopiero początek konfliktu Nispela z władzami nad nim, a w szczególności z bardziej fanatycznymi członkami niemieckich sił zbrojnych. Podczas jednego z incydentów na przykład ukradł kawę i koniak śpiącym żołnierzom Waffen S S i rozdał je w jednostce. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku roku Nispel spodziewał się, że zostanie wysłany do pomocy okrążonej sześć armii, gdy dotarły do niego wieści o bitwie stalingradzkiej. Zamiast tego jednak powiedziano im, że będą zrzekać się swoich Panzer cztery i wracać do Niemiec, aby ponownie się zaopatrzyć, tym razem w nowy cudowny czołg – Tygrys. Szkolenie na tym nowym czołgu z jego niszczycielskim działem ośmiu i osiemdziesięciu milimetrów, Nispel stwierdził, że nowy pojazd przekroczył wszystkie jego oczekiwania i nie mógł się doczekać, aby uwolnić go na Sowietów. Zaatakowanie Kaukazu, które spowodowało bitwę o Stalingrad, nie powiodło się, a armia niemiecka była teraz uwięziona w powolnym, ale stałym odwrocie, kiedy Nispel przybył z Tygrysami w połowie roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Tygrys nie mógł przybyć w lepszym momencie dla Niemców, ponieważ wykorzystali swoją wyższą opancerzenie i siłę ognia, aby pomóc powstrzymać postępy Sowietów na tyle długo, aby główne siły niemieckie mogły się wycofać. Nispel kiedyś zauważył, że ostatnią rzeczą, której żołnierz chce, jest uczciwa walka, a jeden na jeden w tamtym czasie niewiele było w stanie dorównać mocy Tygrysa, chociaż wtedy już nadchodziły nowe czołgi aliantów. Dla Nispela Front Wschodni był środowiskiem bogatym w cele, w którym doskonale się odnalazł, niszcząc samodzielnie dwadzieścia siedem radzieckich czołgów w okolicach Kurska i na przyległych terenach. Jednakże znalazł się on na celowniku niemieckiego kierownictwa, kiedy odmówił wykonania rozkazu oficera Waffen S S, aby otworzyć ogień do wycofującego się radzieckiego czołgu, na pokładzie którego znajdowało się wielu cywilów. Tylko jego umiejętności i szacunek towarzyszy broni wydawały się uchronić go przed prawdziwą karą, a jego najbardziej znanym osiągnięciem było zniszczenie czołgu T trzydzieści cztery na odległość trzech kilometrów, czyli prawie dwóch mil, co jest imponującym wyczynem według jakiegokolwiek standardu. Jednak podczas gdy większość mężczyzn w jego pozycji mogłaby próbować nie zwracać na siebie uwagi po straceniu popularności u swoich dowódców, Nispel wydawał się cieszyć z ich pogardy dla niego. Często pozwalał swoim włosom rosnąć, a zamiast golić się, stylizował sobie brodę typu kozia, a także nosił tatuaż, co wszystko było w sprzeczności z surowymi przepisami niemieckiej armii, pomimo próśb od jego towarzyszy z czołgu, aby choć trochę dostosował się do nich. Ale Nispel był niezależnym człowiekiem i żołnierzem.
W związku z tym był postrzegany jako niepożądany temat dla niemieckiej propagandy, która miała uprzedzenia co do tego, jak powinien wyglądać niemiecki bohater, a on na pewno nie spełniał tych kryteriów. Tak więc na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, podczas gdy na niemieckie ekrany kin trafiały obrazy mniej zdolnych załóg czołgów, Nispel zamiast tego walczył w błocie i gruzach Ukrainy, przekraczając liczbę stu zniszczonych celów. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego rok jednostka Nispela została ponownie wycofana z frontu wschodniego i przeniesiona do obozu szkoleniowego w Ohrdruf. Teraz, jako dowódca czołgu, był jednym z tych, którzy przodowali w wprowadzaniu jeszcze potężniejszego czołgu, Tygrysa drugiego, znanego również jako Królewski lub Królewski Tygrys. Na papierze ta nowa opancerzona maszyna bojowa wyglądała na gotową do odwrócenia losów Niemiec na polu bitwy na wschodzie. Był nawet lepiej chroniony niż jego poprzednik, z grubym, nachylonym pancerzem i wyposażony w ulepszoną wersję działa ośmiomilimetrowego. Niecały miesiąc po przybyciu do Ohrdruf nadeszły wiadomości, że alianci zachodni skutecznie utworzyli przyczółek w Normandii, a nowe Tygrysy były potrzebne, aby odepchnąć ich z powrotem do morza. Walki na zachodzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku były zupełnie inne niż te, które dotychczas prowadził, a Nispel musiał zmierzyć się z przytłaczającą przewagą aliantów w powietrzu, co sprawiało, że poruszanie się po okolicy w ciągu dnia było prawie samobójcze, nawet dla formidabilnie opancerzonych królewskich tygrysów. W ciągu dwóch miesięcy od rozpoczęcia służby na zachodzie, nawet umiejętności Nispela nie były w stanie uratować jego batalionu przed niemal całkowitym zniszczeniem, tracąc wszystkie ich nowe czołgi. Po ponownym wyposażeniu we wrześniu Nispel powrócił na front wschodni, gdzie sytuacja nie była lepsza. Mimo to rzucił się w wir obowiązków i jak zawsze był w samym środku walki. To właśnie tutaj największa słabość królewskiego tygrysa została ujawniona, a mianowicie brak mobilności. Był tak duży i ciężki, że często nie mógł przekroczyć małych mostów, przejechać wąskimi drogami, czy dotrzymać kroku głównym siłom niemieckim, wycofującym się na zachód w chaosie ostatnich dni trzeciej Rzeszy. Jakby sama skala sił radzieckich nie była wystarczająca, teraz wprowadzili również ciężkie czołgi Stalina, które mogły równać się z królewskim tygrysem w walce, podczas gdy, tak jak na zachodzie, niebo czasami zdawało się czarne od radzieckich bombowców myśliwskich polujących na niemieckie pancerze. dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Nispel i jego załoga toczyli walki z siłami radzieckimi w centralnej Czechosłowacji, kraju, w którym się urodził.
Tego dnia zniszczył radziecki czołg, co zwiększyło jego bilans do stu sześćdziesięciu ośmiu zniszczonych jednostek. Czołg Nispela wkrótce został uszkodzony przez radzieckie działa samobieżne, zmuszając go do opuszczenia pojazdu. Dowódca innego królewskiego tygrysa pomógł mu wydostać się z włazu, ginąc od strzału radzieckiego snajpera. Nispel przejął dowództwo nad czołgiem swojego zmarłego towarzysza, ale ten również został szybko zniszczony przez przeważające siły radzieckie, co zmusiło załogę czołgu do opuszczenia pojazdu. Podczas ich odwrotu moździerze zaczęły ostrzeliwać ich pozycję, a Niespel został poważnie ranny. Mimo pomocy udało mu się dotrzeć do pobliskiego niemieckiego szpitala polowego, ale niemieccy lekarze niewiele mogli dla niego zrobić i zmarł kilka godzin później. Zaledwie dziesięć dni później wojna w Europie dobiegła końca. Ostateczny bilans Nispela jest kwestionowany przez wielu historyków na podstawie zeznań mężczyzn, którzy z nim walczyli. Wielu twierdzi, że wynik jest znacznie wyższy, ponieważ Nispel liczył tylko te pojazdy, o których zniszczeniu był pewien, a prawdopodobnie wiele więcej zostało wyeliminowanych z walk, które nie zostały przez niego uwzględnione. Innym czynnikiem, często branym pod uwagę, jest to, że lider Nispel lubił inspirować mniej doświadczonych mężczyzn, osłabiając przeciwnika, a następnie dając im możliwość zadania śmiertelnego ciosu. Jeśli weźmie się pod uwagę te czynniki, to jego rzeczywista liczba całkowitych zabójstw lub wspólnych zabójstw jest w rzeczywistości znacznie bliższa dwustu, co czyni go największym asusem czołgów w historii. I oto mamy opowieść o Kurcie Niespelu. Podziel się przemyśleniami w komentarzu poniżej. Pamiętaj o polubieniu filmu i subskrypcji kanału, by okazać wsparcie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.